Hallo, ich bin der Florian Zehnder.
Dzień dobry, nazywam się Florian Zehnder.
Wir wirtschaften hier in Sachsen im Elbtal im Landkreis Meißen auf 1750 Hektar.
Uprawiamy 1750 hektarów gruntów położonych w Dolinie Łaby w Saksonii.
Dadurch, dass bei uns die Qualitäten sehr unterschiedlich sind,
Jakość naszej pszenicy jest bardzo zróżnicowana, ale analiza ziarna pomaga nam ją określić już na polu.
hilft uns Grain Sensing direkt ab Feld zu sagen, welche Qualität unser Weizen hat und damit die Vermarktung gleich optimal zu gestalten.
Teraz możemy optymalizować sprzedaż.
Wir brauchen den Weizen, der nicht die Qualität hat, nicht erst ins Lager nehmen und schauen, okay, passt der für unseren Kontrakt oder nicht.
Nie jest już konieczne przewiezienie pszenicy do miejsca przechowywania, aby sprawdzić, czy spełnia ona warunki danej umowy.
Wir können direkt am Feld sagen, okay, kommt ins Lager, kommt zum Landhändler, kommt in ein anderes Lager.
Zamiast tego już na polu możemy zdecydować, czy powinna trafić do któregoś z magazynów, czy do punktu skupu. Jest to bardzo pomocne.
Das hilft uns tatsächlich sehr gut. Also unser Mähdrescherfahrer war am Anfang ein bisschen skeptisch mit, ja, schon wieder zusätzliches Ding und was soll denn das bringen?
Nasz operator kombajnu był na początku nieco sceptyczny. Jego pierwszą reakcją było kolejne wymyślne narzędzie, co ono tak naprawdę da.
Allerdings muss ich sagen, dass er selber jetzt regelmäßig guckt, wie ist denn der Ölgehalt im Raps und wie ist denn der Proteingehalt im Weizen, wie ist denn die Stärke und guckt sich den Bestand dazu an und fühlt, glaube ich, fiebert ein bisschen mit.
Jednak teraz nawet on regularnie sprawdza na przykład zaolejenie w rzepaku, zawartość białka w pszenicy, poziom skrobi i myślę, że zaczyna go to ekscytować.
Also ich nutze die Daten vom Grain Sensing im Operations Center hauptsächlich zu Analysezwecken, also um zu schauen, warum der Proteingehalt oder der Stärkegehalt an gewissen Stellen im Feld höher oder niedriger war.
Ja używam danych pochodzących z czujników w systemie Operation Center głównie do analizy. Pomagają mi one określić, dlaczego zawartość białka lub skrobi była wyższa lub niższa w danych częściach pola.
Aus den Ergebnissen vom Grain Sensing kann ich dann Schlüsse fürs nächste Jahr ziehen, um manche Sachen besser zu machen oder Sachen, die gut gelaufen sind, auch wieder zu wiederholen.
Dzięki tym danym mogę planować działania na kolejny rok, aby pewne rzeczy zrobić lepiej, a odtworzyć te, które się powiodły.
Bei uns im Betrieb hatte ich den Fall selbst schon, habe den Weizen tatsächlich als Futterweizen eingeschätzt und dadurch, dass wir Grain Sensing hatten, habe ich dann gemerkt, der Proteingehalt ist deutlich höher als gedacht.
Już raz udało mi się sklasyfikować naszą pszenicę jako pszenicę paszową. Dzięki danym z rozwiązania do analizy ziarna zauważyłem, że zawierała znacznie więcej białka, niż się spodziewaliśmy. Mogłem więc sprzedać ziarno jako pszenicę jakościową.
Konnte den Weizen dann als E-Weizen vermarkten und dann reichen manchmal so 70, 80 Hektar aus, um den Sensor tatsächlich zu bezahlen.
Czasem 70 czy 80 hektarów zapewnia zwrot z inwestycji w czujnik.